Ja mam być szczęście zaproszona już któryś raz jako prelegentka na Forum Administracji. Uważam, że jest to absolutnie fantastyczna impreza, która zmienia się co roku i która buduje społeczność pracowników, szczególnie tych pracowników, o których my często gdzieś nie pamiętamy w uczelniach, czyli pracowników administracji, którzy są podstawą funkcjonowania, to jest ten silnik, to jest ta maszyna, która daje możliwość realizowania celów uniwersytetu w obszarze dydaktyki, badań, rozwoju.
Ewka Błachnio z tej strony, absolutnie poruszona, wzruszona i nie wiem, rozedrgana wręcz tak emocjonalnie w środku po występie, który się właśnie odbył. Byliście absolutnie boscy. Ja jestem naprawdę pod gigantycznym wrażeniem i nie mówię temu tak, żeby tylko powiedzieć coś. Po prostu tak jest. Możecie nawet, nie wiem, mogę, mam ciary wszędzie i mogę to pokazać. Ale może nie, nie, niepotrzebnie jest jakby dodawać takiego, wiecie, ograniczenia plus osiemnaście, co nie? Więc e, tymczasem Borem Lasem e, chciałam wam pogratulować świetnej imprezy, e, w ogóle genialnej organizacji. Jestem pod, pod dużym wrażeniem tego, coście tutaj odwalili.
Wyjadę z Poznania z samymi miłymi wspomnieniami i bardzo ciekawymi wrażeniami. Ja dosyć dużo patrzę po sali, w zależności od tego i obserwuję, jaka jest reakcja i zainteresowanie tego, o czym mówię. I pomimo, że reflektory świeciły mnie i oślepiały, to widziałem właśnie ten, to zainteresowanie, bo jednak ze świata sportu do naszego normalnego życia, no przede wszystkim zawodowego, można bardzo dużo wziąć. I ja starałem się przedstawić jako praktyk fajne metody, ciekawe, sprawdzone historie, ale także i taką, takie ciężkie momenty, bo takich mamy w życiu co niemiara i jak sobie dać z nimi radę. I bardzo się cieszę na ten feedback, który dostałem przed chwilą, że, że się podobało, <laughs> więc fajnie, to jest taka dla mnie też satysfakcja. Świetna impreza, bardzo mi się podobało, gratuluję organizatorom i myślę, że tu już warto pomyśleć o tym, żeby zapisać się na kolejną taką edycję właśnie tej konferencji. Polecam.
Było mi niezmiernie miło gościć ponownie w roli tym razem osoby prowadzącej warsztaty, wcześniej prelegentki na kolejnym forum administracji. Atmosfera jak zwykle nie zawiodła, fantastyczni ludzie, świetni wykładowcy, prelegenci, dużo inspiracji. No i świetna również naprawdę zabawna, ale też piękna część artystyczna na koniec wczorajszego dnia. Także polecam każdą kolejną edycję, bo pod kątem organizacyjnym, logistycznym jest to naprawdę wyjątkowo jakościowe wydarzenie.
Jest mi niezmiernie miło być tutaj i to, jak zostałem tu przyjęty, jak ciepło, a jednocześnie jak ciekawie i merytorycznie zorganizowana jest ta impreza. Niesamowity klimat, niesamowici ludzie.
Jeśli tylko będę mógł, z przyjemnością będę tu wracał.
Atmosfera jak co roku jest tutaj cudowna. I profesjonalna, i życzliwa. Dobry czas.
Wrażenia niesamowite. Energia niesamowita. Jestem niezwykle podbudowany chęcią administracji uczestnictwa w tego typu wydarzeniu. Od tych ludzi bije energia. Oni chcą czegoś więcej. Oni chcą się kształcić, oni chcą wiedzieć, oni chcą iść z tym dalej. Wracać do swoich biur, o tym opowiadać i tworzyć zespoły, bo zespół to siła.
Słuchajcie, no spotkanie jest naprawdę mega profesjonalnie przygotowane, ma pozytywną energię, no i jest tutaj naprawdę mnóstwo inspirujących rozmów.
Ludzie wspaniali, prezentacje wspaniałe i tak naprawdę świetna atmosfera. Życzę sobie tylko, żebym w przyszłym roku została ponownie zaproszona, mogła być uczestniczką tego forum, bo jest to spotkanie bardzo ważne i bardzo sympatyczne. Spotkałam bardzo wielu swoich znajomych, których bym pewnie nie spotkała.
Szóste Forum Administracji U A M. Czysta energia. Naprawdę w najczystszej postaci, fantastyczni ludzie. Na podstawie tego, co tu się dzieje, można definiować, czym jest siła zespołu.